Ogień! Ogień! Ogień? Ciepło? Żar? Dlaczego to nie płonie? Przecież to powinno... Eee, tak to działa. No i witam was w kolejnej części, w której będziemy pokazywać kolejne bronie z Odchłani. Co by nie przedłużać, Płomyk, stary eteryczny miecz, który tnie wroga ostrzem z niebieskiego ognia. W sumie ta część jest bardzo brzydka i między innymi dlatego nie chcę go robić, żeby niszczyć, nie niszczyć swojego portfolio. Eteryczny Virdus Urkanto, skała wulkaniczna. No wiadomo, bronie eteryczne, magicznie zaklęte, nie wiadomo przez kogo stworzone. Eteryczny łuk yy, Heichen albo Cheichen, jeżeli nie jest to H C H, tak? Nasączony piorunem. Niepotrzebne są strzały, żeby z niego strzelać, ale można używać też fizycznie. Eteryczny kastet Terliko, tak? Zrobiłem go kiedyś. Nawet wygląda całkiem, całkiem. Teoretycznie. Eteryczny długi miecz Lonigon, który jest krótki, ale po aktywacji jest dosyć długi, tak jakby no nie ma tu ostrza, ale gdy wróg już będzie tu, to może piorun przeskoczyć, tak? Miecz eteryczny Jichento. Granit. Miecz eteryczny Tinatia. Tinatię, z tego co mi się wydaje, chyba kiedyś już zrobiłem. Miecz eteryczny Kintos. Skała, kamień. Po prostu, żadna wulkaniczna, ni to tamto, ni tamto. Miecz eteryczny Zanixo. Bardzo króciutki, to jest tak naprawdę sztylecik. No po aktywacji, no to przynajmniej miecz krótki. Eteryczna włócznia Zikalon. Plazma słoneczna. No bo głównie patrząc, plazma jest na słońcu, w palnikach. Nie wiem, czy ta plazma w palnikach jest taka jak na słońcu, a nieważne. Miecz króla demonów, setna broń, którą zrobiłem. Teoretycznie bardzo fajna, dużo czasu czekałem, żeby ją zrobić i ją zrobiłem i teraz leży standardowo i się kurzy, jak cała reszta broni. Ciekawe, jak Agarnano z nią walczy w ciasnych pomieszczeniach. Włócznia elitarna, idealnie wyważona włócznia elitarnych wojsk króla. Taka trochę podobna, przynajmniej według mnie, do włóczni z Falosa, a tak naprawdę to niekoniecznie.
Topór katowski. Ta broń przetnie każdą kość. Marketing dźwignią handlu. Krwawa róża. Zrobiłem tą broń. Nie podoba mi się na żywo, jak ona wyszła. Znaczy, może być, ale taka jakaś taka. Tarcza kapłańska. Lekka i wytrzymała. Tarcza noszona przez kapłanów. Tak, może kiedyś zrobię. Tarcza akurat to najgorszy problem, bo teoretycznie najmniej przy nich roboty, najwięcej przy malowaniu, a później weź to jeszcze gdzieś trzymaj. Wietrzna włócznia. Z tego co mi się wydaje, nigdy jej nie zrobiłem. To był pierwszy projekt włóczni pogromców demonów, ale później jakoś tak wyszło, że to nie będzie włócznia pogromców demonów, tylko inna. Sztylet kupiecki. Mam wrażenie, że go chyba kiedyś zrobiłem. Miecz hazardzisty. Podobno kto go nosi, ten wygrywa. No bo jak zastraszysz kogoś takim mieczem, to na pewno ci odpuści. Żniwiarz Iwantesa. Miecz, którym Iwantes karze i wymierza sprawiedliwość. O ile ma zajęte pięści akurat. Miecz strażniczy. Czyli oficjalnie jak zostajesz strażnikiem, to teoretycznie mogą ci taki miecz dać, jeżeli chcesz. A jeżeli masz swój i chcesz korzystać ze swojego, bo się przyzwyczaiłeś, to nie ma żadnego problemu. Tu mamy łamacz głów, miażdżyca. Pierwsza broń wykuta przez Zirmela i... No właśnie, Zirmel był prymitywnym kowalem na początku i takie coś jak stworzył na początku, to jest całkiem duży sukces, bo no ludzie mieliby problem. Po prostu musieliby czekać, aż będą mieli odpowiednią ilość materiałów, pięćset książek o kowalstwie i parę, parę lat na zrobienie jednej rzeczy, która ma być dobra. To, że na przykład mógł ją przetapiać i przekuwać pięćset razy, to już inna kwestia, co nie? Żniwiarz po prostu. Legendarna kosa wykuta przez Agernanosa. Tak, Agernanos też kiedyś pracował w kowalstwie. Od czegoś trzeba było zacząć, tak od kowala aż po króla legendy. Wymiatacz skargalski, miecz znaleziony w więzieniu skargalskim. Prawdopodobnie no nie tyle Skargalczycy go zrobili, czyli jaszczury, a po prostu może ktoś, kto tam kiedyś mieszkał i był wybitnym kowalem. Żeliwiak. Teoretycznie można przyjąć broń wykonana z żeliwa, albo jak nie ostrze, tak ten jelec by mógł wskazywać na żeliwo. Stalnik. Taki po prostu długi mieczyk sto dwunastocentymetrowy. Drewniany zabójca. Miecz naturalny, który przetnie prawie wszystko. No teoretycznie drewno po prostu o takiej twardej strukturze, że może równać się nawet jakościowo z metalem. Sztylet krakeński. Duży, niezniszczalny sztylet. Nie wiadomo skąd jest, nie wiadomo co on robi, dlaczego jest niezniszczalny. Teoretycznie można by powiedzieć, że jest wykonany z metalów równie dobrych co te pradawnych.
Kosa zbieracka. Do żniw. Taka, no, średnio wyprofilowana pod żniwa, ale dobra, może być. Magmus. Great Sword całkowicie stworzony z magmy. No bo wiadomo, w światach fantasy ze wszystkiego można zrobić broń. Nawet ze szkła, tak jak w Elder Scrollsie, gdzie to nie jest szkło, tylko metale zwane szkłem, tak. Tarcza strażnicza. Prosta i nieskomplikowana. No i w tym odcinku to było na tyle. Nie przedłużamy bardziej. Do zobaczenia i cześć.